Witajcie wszyscy, z tej strony Arikson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator piętnaście na Góralach V dwa, czyli chyba waszej ulubionej serii na moim kanale, bo wybraliście ją w głosowaniu, które było na Facebooku i wybraliście, że akcją, e, jaką będziemy sobie odgrywać, że tak powiem, na odcinku, będą żniwa niczym w Mokrzynie. Zapytacie pewnie teraz, dlaczego e, niczym w Mokrzynie, niczym jak w Mokrzynie. Pewnie powiecie, sam Fortschritt nie wystarczy do tego, żeby żniwa były po mokrzynowsku, nie? Ale słuchajcie, przekonacie się sami, że do Mokrzyna troszeczkę to będzie podobne. Tutaj nasze zestawy dzisiejsze odwożące, to duża przyczepa burta jej się urwała, gdzieś tam stoi. Zaraz wam pokażę. O, widzicie? Burty nie widać, bo ona jest tam z drugiej strony, ale upierdolona jest i nie nadała się. I dzisiaj w końcu też sześćdziesiątka sobie porobi, bo od pierwszego odcinka nie, nie robiła kompletnie nic. Także dzisiaj sobie nią pierwsze będziemy odwozić. Pod rozrzutnik jest podpięta, adapter zdjęty i tak dalej. No i awaryjnie, jak nam nie starczy na rozrzutniku, no to jest jeszcze dziewięćset cztery z tą autosanką. No i tyle. Także my, słuchajcie, zasiadamy do Fortschritta, odjedziemy kawałek. O, już bramę otworzę, żebym nie musiał wysiadać. Dobra. Otworzymy bramę, wsiadamy do Fortschritta, odjedziemy kawałek, puścimy, puścimy, żeby za nami jechał. A zatrąbiał. Yy, header oczywiście, tak. Yy, pyk. Dobra. No i puścimy sześćdziesiątkę, dziewięćset cztery najwyżej później przejedziemy, jak już nie będzie miejsca na rozrzutniku. W następnym odcinku z Górali na pewno będą sianokosy tą sześćdziesiątką. Ale ogólnie kolejnym odcinkiem na kanale, który jutro będzie na pewno ja się... Nica. Ej, co jest, kurwa, jego mać? No. Pilnuj Mietek sześćdziesiątki. Yy, przepraszam, pięćdziesiątki piątki. Żeby nie było poprawiania. Pilnuj jej, żeby ci nie uciekała. Patrzcie. Przejęty chłopina jest. Nawet nie ruszy się. Dobra, wsiadamy do Fortschritta. Uwaga, będzie trąbiało. Dobra. Header podniesiony oczywiście, dobra. Idziemy, zmieścimy się. A jak? Aby się Mietek zmieścił. Jedziesz, Mieciu? Pokaż się.
Pokaż, że umiesz wyjeżdżać. Patrzcie go. Kurwa, jak zahamował. <laughs> No i dlaczego żniwa jak w Mokrzynie? No, jak widzicie, tereny na tej mapie nie są jakieś wyjątkowo płaskie, że tak powiem. Ale jest jedno pole, które szczególnie przypomina te mokrzynowskie pola i właśnie na to pole, słuchajcie, się udajemy. Najbardziej górzyste pole na mapie, zdecydowanie. Właśnie będziemy na słomę lecieć, czyli sieczkarnia jest złożona. No i słuchajcie, też niedaleko. Tutaj sobie kawałek pola opuściłem, ale deszcz mnie złapał i musiałem, musiałem uciekać. No tutaj o. I słuchajcie, jesteśmy właśnie obok tego pola. No spójrzcie tylko. Aż wysiądę i wam pokażę. Nie wiem, jak Fortsc będzie sobie tutaj radził, ale jak w Mokrzynie sobie radzą, no to myślę, że i tutaj da sobie radę. Pole jest spore, ale ten teren, no to jest po prostu, słuchajcie, nie wiem. Fortsc, Fortsc, ale czy sześćdziesiąt da radę później wyjechać stąd. <laughs> Dobra, ogólnie chciałem na odcinek zaprosić kogoś jeszcze, a dokładnie Brączka, no bo on, wiadomo, wprawiony w tych Mokrzynach, ale chyba popił na osiemnastce u kogoś, bo wiem, że miał być na jakiejś osiemnastce i chyba właśnie popił i wkurza mnie ten y, zapach automatyczny. Pewnie go słyszeliście przed chwilą. Y, popił z tego, co słyszałem u kogoś na osiemnastce. Wjeżdżamy. No i nie mogłem go nigdzie dzisiaj, ani na Facebooku, ani nigdzie, że tak powiem, złapać. Nie no, powiem wam, jakoś tam daje radę. Ej, czekajcie, bo sześćdziesiątka będzie za nami jechała, zapomniałem. Stój, Mietek. Już? Już, dobra. No, ładny pokos, ładny. Kurde, to by się teraz to takie kombajny z tym stabilizatorem przydały, nie? Co im się tylna oś cała podnosi, dobra. Patrzcie tylko, jaki to jest. Ja to bym się bał normalnie. Czekajcie. Teraz patrzę. O właśnie, teraz jest realniej. Włączyliśmy sobie tą kamerę. I jedziemy. Starałem się, jak ten, edytowałem sobie tego Fortschritta, żeby wąskie pokosy zostawiał i rzeczywiście są wąższe niż w oryginale. Nie wiem, słuchajcie, jak zobaczę, jak nie będzie zakazów, to wydam wam tego Fortschritta. Dlaczego nie? Bo fajnie by było na tym polu, tak jak już nie dokończyłem pierw o tym Brączku właśnie. E, fajnie by było na tym polu sobie na M P popykać. Brączek też by dostał Fortschritta jakiegoś. I jakoś by to szło. Ale i tak nie jest źle.
Sami też sobie damy radę. Oby Fortschritt dał radę. <laughs> To będzie dobrze. No i co, tutaj na lewo pole z poprzedniego odcinka. Nie skończyłem. Mówię, deszcze ostatnio padały. Także dzisiaj już susz, y, suszej się zrobiło. I się właśnie wziąłem za żniwa. A mi gibie w tym Fortschritcie. Uff, uff. Co też ludziska yy, z takich tematów. O kurwa, jak roller coaster, patrzcie to. O ja cię. Fortschritt, stój, kurwa, silnik się zaraz zatrze, się zaleje. Trzeba szybko. Kurwa, header tam pogięty cały jest, na bank. Nie wiem, jak by to wytrzymał w realu, nie? Ło, jaka góra. Patrzcie, dostał w palnik. Wszystko się kręci szybko jak, jak trzeba. Co z bieżących tematów? Nie, dos- nie dokończyłem. Na pewno pragnę wam podziękować za sześć tysięcy subskrypcji, które wybiło... Kiedy wybiło? Zaraz, czekajcie, to był bodajże... To była środa albo czwartek chyba. Nie pamiętam, tak czy inaczej jest już sześć tysięcy subskrypcji na moim kanale. Za to wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że, że kanał się będzie jeszcze bardziej rozwijał, bo mi się to spodobało. Cieszę się, że, że jesteście aktywni na kanale. Jak, właśnie co mnie cieszy, że oglądacie odcinki do końca. Z tego co zauważyłem. Wow, nie no, podziw dla tego Fortschritta, nie? Teraz nie wiem jak wjechać, słuchajcie. Ja bym się przeciął ogólnie, żeby tak nie jeździć w kółko. Wow, sześćdziesiąt osiem procent. Teraz się bym przeciął, ale nie wiem jak. Kompletnie nie wiem jak. Jak będę jechał tak, to też będzie źle. Czekajcie, tu trzeba rozkminić. Yy... Chyba tak zrobię, że najpierw tego klina sobie tutaj obetnę. Także przetniemy się zaraz obok tego słupa. Pyk. Fortschritt w ruch. Właśnie, yy, znowu nie dokończyłem. Yy, cieszę się, że jesteście aktywni pod filmami, to znaczy komentujecie, jest masa naprawdę komentarzy. A szczególnie właśnie pod odcinkami z Górali. Widzę, że lubicie tą serię i też się, słuchajcie, bardzo przyjemnie do niej gra. Nie ma szlagów wielkich. Yy, także bardzo fajna seria, też mi się tak wydaje. Cieszę się, że wam się spodobała i że chętnie ją oglądacie.
Czekajcie, jak tutaj wykręcić, żeby się Fortschritt nam nie stoczył. Wow, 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 stój, stój, stój. Się przeciąłem dziwnie, no ale dobra, jak trzeba, to trzeba, nie? Lepiej będzie nadprasować później. Ma kopa ten Fortschritt. No ale jak widziałem, jak w Mokrzynie jeżdżą na brączkę, na... <laughs> Na brączkach u vloga chciałem powiedzieć, nie? Na vlogach u brączka oczywiście. No to te Fortschritty prędkość roboczą to mają... Kurde, krzaczory. Prędkość roboczą mają niezłą, naprawdę. Może dziesięć nie, ale... Czekajcie, jak one mogły jechać? No o tak oto spokojnie szły, nie? Polecam vlogi u Brączka obejrzeć, jak ktoś jeszcze nie widział. Dobra. Dobra, teraz się wysypiemy, tylko chcę jakoś... Nie no, sześćdziesiątka powinna podjechać tutaj. sześćdziesiątka nie da rady. Wybaczcie, że mówię sześćdziesiątka, wiem, że to jest pięćdziesiątka piątka, ale... To jest taki nawyk, jak na Lamborghini mówić Lamborghini, nie? A powinno się wymawiać Lamborghini. O kurde. Patrzcie, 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 jak dymi. A zakopciła? Sypej. Eee. Kurwa, wysypuje się, czekajcie. Żeby nam się ta przyczepa nie przewaliła na bok. O, o, patrzcie. Jak jej przyjemnie, jak się cieszę, że sypie na mnie, patrzcie. Mm, mm, mm. Jaki Ursus zadowolony. <laughs> Co to było? Ktoś łazi tutaj za mną? Patrzcie, jaka sześćdziesiątka zadowolona, że sypie na nią. O, hi, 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 hi. <laughs> Mam dzisiaj humor, także... O, już się wysypał. O kurde, robi się poważnie. Chyba orgazmu dostała. <laughs> Stój. Nie ruszaj się. Ja ogólnie, słuchajcie, nie wiem, jakie, jakie prasowanie robić. Jak, jak będziemy prasować te pola. Czy sześćdziesiątkę zapniemy pod Sipmę, <laughs> żeby ją zatrzeć, czy pod dziewięćset cztery. Szybko wysypuję ten Fortschritt. Cieszy mnie to, bo nie marnuję sobie czasu odcinkowego, czasu wizji. No także mam nadzieję, że ten odcinek też się Wam spodoba, tak jak poprzednie, bo akcja też jest bardzo ciekawa, bardzo fajna.
Naprawdę, słuchajcie, gdybym miał zgodę od autora, nie zastanawiałbym się, tylko bym wam wydał tą mapę, no ale... No przykro mi, ale autor nie wyraził takiej zgody. Czekajcie, teraz ja sobie chyba tak obetnę w ten sposób wokół słupa. Nie dość, że pole parzyste to jeszcze słup, nie? Trzeba masę różnych tutaj przecięć skomplikowanych robić. No dobra, teraz już obcięliśmy sobie w koło, będziemy mieli łatwiej. Zejdziemy od tamtej strony. O kurde, zapomniałem, że to jest zboże. Już chciałem wjechać. Czekajcie, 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 jakby tutaj... Normalnie ten klin sobie tutaj ciachniemy. Ma moc ten Fortschritt, powiem wam. Claas to by mi się tutaj... Właśnie dlaczego, niektórzy pisali, dlaczego zmieniłem Claasa na Fortschritta. W Claasie mnie bardzo wkurzało to, że on się zapychał. A tutaj jeszcze pod tą górę to... To była masakra. A tak Fortschrittem sobie dziesięć na luzaku zapierdzielam i nie patrzę. A Claas to on tam, nie wiem, trzeba było nim sześć siedem jechać. Bo się zapychał. I zostawiał omijaki. Ja nie miałbym nic przeciwko, gdyby się zapychały, ale że on te omijaki zostawia, to mnie najbardziej denerwowało. A takie, jak on sobie zostawia... <clears throat> Znaczy, zostawia. Jak się zapychał, to by nawet fajne, bo przecież w realu też się zapychają. To by się wychodziło i o... odetkiwało. Nie wiem, jak to nazwać. No jak on co chwilę zostawiał takie grzyby, jak ja mam tutaj na poprzeczniakach, to, to mi się nie podobało. Ogólnie nagrywam to o późnej godzinie, jest dwudziesta trzecia dwadzieścia. Także do późna będę siedział i to renderował. Czekaj, już nie wiem, jak tutaj się przecinać. O. I ogólnie mam wrażenie, że ktoś stoi za drzwiami i mnie podsłuchuje. Że ktoś chyba ten... Ktoś chodził do łazienki i wydaje mi się, że stoi pod drzwiami. Ale nie wiem. Dobra. No już ten klin zaraz będziemy mieli wycięty.
No i ogólnie ludzie, co jest jeszcze takim tematem pewnie ciepłym, no to to, że śnieg. U nas spadł śnieg ostatnio w środę. W środę rano się obudziłem, patrzę, śnieg. Piszcie, czy u was też jest. Z tego co wiem, nie w każdym regionie Polski on jest. Tak, dobra. Wysyp się. Słomo. Dobra, gicior. <laughs> Fajne pole, fajnie to będzie prasować później. W różne strony trzeba będzie nawracać, ale będzie fajnie. Pokosy są ogarniętej szerokości. Kurde, tak naprawdę teraz patrzę na ten rozrzutnik podpięty pod pięćdziesiątkę piątkę. I nie wiem, czy on tam jeszcze cały zbiornik zmieści. Nie wiem. Trzeba będzie chyba dziewięćset cztery gonić tutaj. O, omijak jak zwykle. Bo czemu nie? Dobra. Kurde, taki głupi kształt został, nie wiem jak to... Jak to kosić w ogóle. Ale chyba tak. Będzie najlepiej. No ja, podoba mi się ten Fortschritt, naprawdę. W realu jakbym miał kupować kombajn, a nie był, nie był, nie miałby to być Bizon, no to na pewno byłby to Fortschritt. Fortschritt. Za każdym razem jak mówię, wymawiam tę nazwę, to boję się, żebym gafy jakiejś nie popełnił. Jest tak długie. Dlatego większość ludzi mówi Forszaj na to po prostu. Jest prościej. A nie jakieś niemieckie nazwy. Nie, ogarnięty jest ten kombajn, naprawdę. Co jest najlepsze, słuchajcie, że te wszystkie elementy ruchome to jest na podstawowym skrypcie, nie? Żadnych, yy, żadnych jakichś tam dodatkowych skryptów nie ma. Także ktoś po prostu fajnie to wykorzystał, co już piętnastka w oryginale ma do zaoferowania. Co mi się podoba na pewno, to jest to jego takie, jakby to nazwać, wybujała ośka. Coś takiego, nie? Jego fajnie buja. Kurde, krótkie te, krótkie pokosy, tak by się widły tu przydały. No ale coś na razie nie słyszałem, żeby, żeby zaraz miały wyjść w najbliższym czasie. Także sobie chyba jeszcze trochę poczekamy.
Spróbujemy całe pole skosić na tym odcinku. A co? Zostawiać tak w połowie to lipa. Dobra. Przyjemnie się mi to kosi. No. Wjeżdżam, cyk. Podnoszę header. Cyk, jadę w drugie miejsce. O właśnie, tak jak teraz. Wysyp się. Dobra. A propos wysypywania, no to moglibyśmy już naszą sześćdziesiątkę jeszcze dociążyć tutaj. Syp. O kurde. Czekajcie. Przesypuje się chyba. Mogę nadstawki jakieś? O, mogę. Ale co mi to da? To jest do kiszonki chyba bardziej. Ile ci zostało? pięćdziesiąt jeden procent. No nic, trzeba gonić tą. Przy okazji zaprowadzimy sześćdziesiątkę, wysypiemy. Żeby było fajniej. Kiedy ja będę wrzucał ten odcinek, jakie całe pole zamierzam skosić? Wow. Jak ją szarpię. Tą sześćdziesiątkę. O kurde, się wywalę tutaj zaraz. Dasz radę, dasz radę. Nie wiem, czy by podjechała tak z pełną pod górę tutaj. Ile fabryka dała, teraz grzejemy, żeby nie przedłużać odcinka. A, przygazowa poszła. No trochę pól jeszcze mam, to znaczy to nie wszystko jest moje. Także sąsiadów polami się nie będę przejmował. No ale swojego też mam jeszcze trochę. Przydałby się ktoś do pomocy. Mam nadzieję, że na następnym odcinku już uda mi się brączka ściągnąć w końcu. Ech, dała radę pod górę. sześć ton, czyli tak optymalnie chyba. Teraz słuchajcie, to jest na pewno pięćdziesiąt pięć, bo nawet ośkę ma od pięćdziesiątki. Dobra. Elo dziewięćset cztery. Krowy się paso. Dobrze jest. Przyczepa z rozjebaną burtą. A Marzajo przeżarła. Syp. O kurde, adapter się założył. I co, jeszcze mu nie mogę rozładować? Please select... Aha. Okej. Przez adapter się nam sypie. Nie wiem, dlaczego on się pojawił w ogóle. Nie chcę napełniać, co wy. Dobra, sześćdziesiąt zostaje tu na chwilę. Teraz pogonimy sobie dziewięćset cztery.
Bo myślę, że już ta przyczepa no to starczy na to pole. A jak nie, to zakończymy odcinek. Dobra. Ona jest troszeczkę szybsza chyba. To dziewięćset cztery, chociaż czy bardzo tak? Nie wiem. Teoretycznie chyba powinna być szybsza na drodze, ale nie wiem, nigdy nie jeździłem jakimś ciężkim Ursusem. Tutaj rzepak wykoszony, też chyba widzieliście w poprzednim odcinku. Zboże już czarnieje, muszę kosić, kurde. Kukurydza. A to na to, to na ziarno czekamy. Ogólnie, kurde, muszę jakiś odcinek nagrać z tych dalszej części mapy, bo cały czas tutaj przy, przy gospodarstwie dosyć blisko. O, tutaj już dziewięćset cztery się może popisać swoim cztery na cztery, patrzcie. Nawet nie bardzo sławnie. A jesz. Pyk. Dobra, wysyp resztę. Kurde, znowu tak stanąłem, że trochę animacja przechodzi przez burtę, ale będę łapał. Pijemy. Dobra, się zaraz wysypie. Możemy zasiadać. O, już się wysypał. Nie wiem, czy uda nam się wykosić całe pole na tym odcinku. No ale myślę, że jeszcze troszeczkę sobie pokosimy. Chętnie bym sprawdził, ile już mam nagrania, ale oczywiście zawsze zapominam. Wow. Czekajcie, żeby to taki paskudny jakiś omijak nie został. Dobra. Nie, naprawdę powiem wam, fajna akcja. Teraz troszeczkę z zewnątrz pojeżdżę, żebyście sobie podziwiali krajobrazy. No i tak jak mówię, w następnym odcinku z Górali się na kosy. Gdzieś tam na pewno dalej. Do tej dalszej części mapy. A kolejnym odcinkiem już jutro na kanale będzie Jasienica. A jeśli chodzi o siedemnastkę, słuchajcie, nie wiem, jak wyjdzie jakaś mała, taka mała polska, nie lagująca mapa, no to wtedy się zastanowię, czy coś nagrać z tej siedemnastki. No a zobaczymy, jakoś mnie nie ciągnie do tej gry. Tak jak już kiedyś mówiłem, w piętnastce mam wszystko poogarniane. W ogóle nie trzymam gazu teraz, nie? Sama jedzie. O. Kurde, jak go znosi. Zaczepia dziś się header, patrzcie. Ja nie mogę. Jak w Mokrzynie tak mają, to ich pozdrawiam, nie? I szacunek dla nich, że dają radę w takich warunkach.
No i jak wyjdzie jakaś mała polska mapa, wtedy się zastanowię. No póki co zacząłem sobie dłubać coś przy tych modyfikacjach już do siedemnastki. I słuchajcie, w planach mam, już zacząłem robić yy, całą serię New Hollanda T cztery od modelu pięćdziesiąt pięć do modelu sto piętnaście na podstawie oryginalnego modelu z piętnastki, tej T cztery, bo naprawdę fajny ciągnik i uważam, że yy, zasłużył na to, by być w siedemnastce. Nie wiem, dlaczego Giants go nie dodał. No chyba dlatego, że jest T pięć, no ale skoro dali wszystkie trzy Zetory, to dlaczego nie dali T cztery, nie? Nie no, słuchajcie, no zależy ile jest odcinka, wydaje mi się, że już jest dosyć długi, tak. Bo bym z chęcią wykosił całe to pole, ale kiedy ja to wrenderuję, kiedy ja to wrzucę? Dobra. Także myślę, że jeszcze sobie dojedziemy do końca i zakończymy odcinek, bo już na pewno chwilę trwa. <laughs> Czasami taka zamuła mnie łapie, nie wiem co powiedzieć, nie? O, tutaj będzie teraz ciężko. Widzę, czuję jak go znosi, nie? Dobra. Nie będziemy go męczyć. W tym odcinku ja sobie to wykoszę. Poza odcinkiem, jak mi się będzie renderowało. Będę miał wtedy pięć F P S, ale co z tego? Jakoś to wykoszę. Fajne pole, fajne pokosy powychodziły. Miniaturka, coś czuję, że będzie tutaj kozak. Syp. No, w końcu normalnie stanąłem do wysypywania. No i co? Moi drodzy, słuchajcie. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli się Wam odcinek spodobał, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To jest podstawa. Jakiś miły komentarz. No i suba, jeśli jeszcze nie subujecie kanału, a chcecie więcej odcinków. Tak więc trzymajcie się. Pozdrawiam. Do kolejnego odcinka już jutro z Jasienicy. Tak więc cześć.